Cześć, dzień dobry wieczór, witajcie drodzy widzowie na kanale. Hmm. No właśnie, witajcie na kanale. Dawno mnie tutaj nie było, wy jesteście, oglądacie te filmiki, no normalnie podróżujecie wizualnie po tym całym kontencie. I w końcu stwierdziłem, że no człowiek samym kaktusem nie żyje, no bo mam inne rośliny i tak oto z kaktusiarni Jorgena, z nazwy kanału zrezygnowałem. Zrezygnowałem i obecna nazwa, no pewnie już widzicie jaka jest, ale powiem tym, co nie widzieli, mianowicie Mały Świat Jorgena. To jest pierwszy człon, a drugi człon, który wyjaśnia ogród, kaktusy i podróże. Ogród, no wiadomo, będę wychodził na zewnątrz, no też jakieś skrzydło, kwiaty, inne rośliny, bluszcze, no to wydaje mi się, że jakoś w tej tematyce da się złapać. Kaktusy, no nie ukrywam, że jest to pierwszy taki segment, który jest hmm, fundamentem. Pierwsza część, taka główna część mego kanału, mojej twórczości. I co jeszcze nam zostało? Przypomnijcie mi. Podróż. Podróż wizualna, chociażby po ogrodzie botanicznym, do którego bym chciał się wybrać w końcu. Pojechać, chociażby do Lublina, bo mam niedaleko. Ale niestety, koronka <coughs> i nie można się wybrać. No bywa. Może to minie. Niedługo wiosna, niedługo będą kaktusy yy, na wystawach. Maj, inne takie klimaty cieplejsze, lato. No rok się zaczął, zaraz będzie rok w pełni, roślinek będzie dużo, zresztą co ja będę opowiadał. Zobaczcie sami, co już mi się szykuje. Ja wam opowiem po drugiej stronie, tylko kamerę muszę odwrócić, no bo nie ukrywajmy, ile można patrzeć na moją twarz. A jak już się naoglądaliście na moją twarz, no to tak prezentuje się stolik. Zabrałem stolik balkonowy, na dole w piwnicy miałem, tato jeszcze nie wie, a co tam, niech będzie trochę dramaturgii w tym odcinku. No i co? Wykorzystam go, no. Nie ukrywam. Śnieg na zewnątrz to i tak, co ja tam na balkonie będę siedział, jadł. O, a tak chociaż jest miejsce na kaktusiaki. A po co mi to miejsce? No bo na parapecie, spójrzcie, no jest więcej miejsca, fakt? Fakt. A po co mi to miejsce? Spójrzcie. Jest? Jest. Jest światło? Jest. Co nam się niedługo zbliża? No był styczeń, był luty. No jeszcze jest luty, ale zaraz będzie marzec. Co z marcem się wiąże akurat? A wiąże się taka sytuacja magiczna, że mam nasionka i z Czech, i z własnych owoców, i z owoców z marketu, jeżeli chodzi o kaktusy, sukulenty, czy nawet słonecznika. A może będę chciał katalpę, a może będę chciał inną roślinę jak liczy hodować. No po prostu brakuje mi miejsca na parapecie. No to mam na wysiewy, tak? Będą kaktusy, będzie więcej odcinków. Z dodatkowych zmian, no mam jeszcze roślin więcej, chociażby te dwa kaktusy. Zdaje mi się, że to jest nawet koci ogon i wybaczcie, ale nawet nie sprawdziłem. To to nie wiem co to jest, ale jakiś kolumnowiec, mniejsza z tym. No, bardziej z tego się cieszę, szczerze.
To, co jest zielone, z czym chcę się podzielić z sąsiadami, bo okazuje się, że sąsiedzi nawet mnie oglądają. No to drodzy sąsiedzi, tutaj widzicie cissus rombolistny, tak oto sobie rośnie, ukorzeniony, ma się dobrze. Coś dla was się znajdzie, tak mi się zdaje, jak to przesadzę do doniczek. Więc kwestia miesiąca i coś się zorganizuje. Dodatkowo czekam na jagody. Zapyliłem sobie skrzydło kwiatów. Skrzydło kwiat? Tak. Kwiatek skrzydło kwiatu zapylony został. Kwiaty skrzydło kwiatu są obupłciowe, z tego co wyczytałem na Wikipedii. No i teraz robi się zielony. Mam nadzieję, że jakieś jagody z tego będą. Ponoć większa wilgoć by się przydała, no bo roślina jednak wymaga większej wilgotności, jeżeli chodzi o to. No to zobaczymy, pożyjemy. Amatorsko gumeczką związane, żeby jakiś tam jednak przepływ był powietrza, żeby było łatwo zdjąć, no bo wiadomo, grzyb, coś się zaplęgnie i po owocku. A na razie niech sobie to wszystko dojrzewa, rośnie. Następnie mam kolejny skrzydłokwiat. Zaraz się otworzy i tutaj też jest zamysł. Zamysł, rzecz jasna, aby uzyskać owoce z tego, jagódki. No bo czemu nie? Ja zawsze lubię jakieś nasionka sobie posadzić, zobaczyć jak to rośnie, no bo roślinki jak rosną, to jednak uspokajają człowieka, fajnie to wygląda. Fajnie jest widzieć, jak coś po prostu rośnie nam w dłoniach z dnia na dzień, chociażby takie o cebulki. Cebulki wsadziłem do ziemi, ukorzeniły się, wyrastają, światło mają, rosną, wydaje mi się, że nawet dobrze rosną. To, co mnie zaskakuje, co mi się podoba przy cebulkach, no to przyrost. Rano patrzysz, o, ledwo wybija się spod ziemi. Wieczorem, o, trzy centymetry nad ziemią, nie? Więc robi to robotę. Czekam, aż kiedyś zakwitnie. Nie wiem, czy to będzie bardziej w marcu, może w kwietniu. Tak czy siak, w późniejszym planie to idzie do gruntu. Gdzieś tam nadmiar ee, to surmia, chyba surmia się nazywa, katalpa. Jakoś tak. Rozchodzi się o drzewko cygarowe. Ma takie duże liście, może zdjęcie wstawię, zobaczymy, zastanowię się nad montażem, czy od razu pójdzie odcinek. No i wracając do tego drzewka cygarowego, duże liście, fajna roślina, kwitnie jak storczyk, można powiedzieć, kwiat ma dość bardzo podobny między storczykiem a kwiatem kasztanowca. A sam owoc, no przypomina owoc, torebka nasienna przypomina cygaro. No i z tej torebki nasiennej jest multum, multum nasionków. No tutaj mogę Wam zaprezentować już schodzące mi w wodzie, bo i w wodzie nawet spróbowałem sobie, czy one puszczą korzonki. Na górze jest winogron, a to włochate to są nasionka katalpy z własnej hodowli.
Z Lublina marmiliana, marmilaria rośnie sobie jak zwał, nigdy się nie nauczę, a jak się nauczę, to w końcu będzie koniec kanału. Coś jeszcze chciałem wam powiedzieć, zanim mi umknie. No z racji, że już dobija piąta minuta, no to najważniejszy fakt. Przystępuję do projektu, czy tam programu Patronite. Patronite, czyli wspieranie autorów, twórców, niekoniecznie z YouTube'a, ale ogólnie z działalności artystycznej. No nie ukrywam, że to, co robię, to jest jakiś pomysł w mojej głowie, a to, że gadam non-stop, to też jednak jest wytwór jakiejś mojej koncepcji. Więc tak oto, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, no to niedługo będą linki do Patronite'a. Można sobie wejść, chyba że teraz chcecie mnie wyszukać, no to możecie próbować. Jak ktoś mnie znajdzie na Patronie, to może w komentarzu umieścić linka. Chyba że go wyprzedzę. No ale żeby was zachęcić i jakoś zmotywować, no to niedługo tysiąc subskrypcji. A z racji, że tysiąc subskrypcji, no to muszę coś wam ogromnego wymyślić. Nie wiem jeszcze co, szczerze. Zostało dziewięćdziesiąt osób, żeby mnie subskrybowało. Jak mnie zasubskrybuje, no to po ptokach, no. Nie ma odwrotu, trzeba dalej nagrywać. O, chcę przejść do egzotyków. Nasionka, co wspominałem, do wysiewu. Nie wiem, gdzie ja to wszystko pomieszczę, ale mam taki chytry plan, że jeszcze połowa tego parapetu, co jest jakimś cudem tam zmieszczę, schowam. Będzie na nasionka. Później, aby przetrwać kwiecień do maja, to można wynieść kaktusy. No, opuncję mógłbym wcześniej teoretycznie, o tam, tam, tam co jest, opuncję, ale, ale wynieść do gruntu, tak, posadzić. No, wcześniej mogę jeszcze na balkonie teoretycznie, zastanowię się. Mniejsza z tym zastanawianiem się, więc tak. Teraz tak to wygląda. Na marzec o połowę jeszcze mniej będzie roślinek na parapecie i zabieramy się za wysiew. Hu, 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 będziemy siać. Dalej. Czekamy na owoc. Nie wiem, czy to będzie po miesiącu, czy po trzech, więc kolejne nasionka. Pozdrawiam. Liczi. Dostałem liczi i chcę, żeby mi w końcu przetrwało. Zobaczymy. Cytrusy. Mam cytrusy z pestek. Tak, jadło się mandarynki, jadło się pomarańcze, posadziło się do ziemi torfowej, zalało wodą i po okresie tygodnia wyrastają cytrusy. Czemu by nie? O właśnie. Co do owocków kaktusów, no spójrzcie. Nawet wam spróbuję kliknąć fokus nosem. Taki zdolny jestem. No jest owoc, no. Co tutaj dużo mówić. Cieszy oko. Motywuje mnie to do kolejnego zbierania nasionków i jakimś cudem zmieścić ten cały wysiew. Będą żywe kamienie, będą kaktusiaki różnej maści, malmirieny, echinopsis, jakieś lobiwie. Co tam jeszcze się może znaleźć? Eee...
Delosperma, tak, będzie delosperma, czyli słonecznica, tak to się w Polsce chyba nazywa. Na skalniakach rośnie i mrozoodporna nawet jest. O, słonecznik, ponoć olbrzymi. No z olbrzymiego słonecznika zbierałem, więc raczej urośnie duży, mam nadzieję. Taki zamysł jest, żeby może wykorzystać ten teren przed budynkiem. Mhm. Nosem klikniesz, palcem trzeba sobie pomóc. O, więc mam trochę na razie tam śniegu, ale tutaj przed budynkiem bym chciał sobie na przykład słonecznika nasadzić, bo to fajnie wygląda. Słoneczna strona, no tyle co będę musiał latać z wodą, ale mniejsza z tym. Dobra, gaduła się rozgadała, zaraz będzie dziesięć minut. Co mogę wam jeszcze pokazać na szybkości? O, tak sobie rośnie. Tam jest taki mały nawóz nasypany do tego. Kolejny listek jest. Bluszczyk rośnie, działa. Klik. Oho, klik. Z innych rzeczy tutaj też wychodzą kolejne pędy i pędy. Nie wiem, gdzie one tak pędzą, ale nawet mi się to podoba, powiem wam. Zamysł jest, jest troszkę tego stelażu, można by było go zagospodarować. Dobra, przedłużyłem, znając życie, do końca dotrwała najmniejsza grupa, czyli z jakieś dziesięć procent. Nie no, statystyki mówią, że trzydzieści nawet procent ogląda do końca, więc gratuluję. Nie wiem, co wam jeszcze życzyć. Może jutro, może w piątek nagram kolejny odcinek. Nie wiem jeszcze, jak to tam pójdzie, o której godzinie. No, jeszcze mogę pochwalić się tym. czternaście stopni, piętnaście stopni łapie na zewnątrz. Cicho tam, że od okna. Cicho, że strona południowa, ale jest, jest. Śnieg topnieje, wiosna zaraz będzie. Dzieci się cieszą, ja się cieszę. Dobra. To tak w dużym skrócie telegraficznym. Trzymajcie się tam. Hej!